Okej, witajcie serdecznie. Schizofrenia lekooporna. Jest taka diagnoza, słuchajcie, to się nazywa schizofrenia lekooporna. Tą diagnozę przypisuje się pacjentom, którzy chodzą do tych szpitali i tak dalej, mają schizofrenię, dostają leki jedne, drugie, trzecie, czwarte, piąte i żadne leki nie działają. Więc powstała diagnoza tak, o tak zwanej schizofrenia lekooporna. No i sobie pacjenci zażywają jakieś tam leki, żeby ich przytłumić i sobie tak żyją na tych lekach, objawy nie znikają i tak dalej. Wiecie, tak się obudziłem wczoraj i sobie coś przypomniałem. I sobie myślę, o, za przeproszeniem, no rzeczywiście, już wiem, dlaczego jest lekooporna. E, co się takiego dzieje? Nie zauważyłbym tego, gdybym nie trafił do psychiatryka i nie siedział tam w środku, nie widział, jak to działa od środka, jak to leczenie działa od środka schizofrenii i tak dalej, to bym się na to w ogóle tego nie zajarzył. Jestem może osobą, która patrzy z boku i myśli, że schizofrenia to jest naprawdę jakaś diagnoza i, i, i jakaś choroba konkretna, że to tam, nie wiem, choroba znaczy, że nie wiem, tak jak nóżka się ułamała, nie, że albo to jest kartka, tak, no i ta kartka zachorowała, przekleiła się, trzeba plasterek i tak dalej, nie? Nie, i, i ten plasterek jest lekarstwem, nie? Nie, słuchajcie, to jest totalna ściema. Ja rozmawiałem tutaj na U J, jak byłem w szpitalu, bardzo dużo czasu spędziłem na rozmowach z jednym lekarzem, który się uczył psychiatrii, ale to był lekarz, który wcześniej był chirurgiem. On z chirurgii chciał się przekształcić na psychiatrę, bo on był z innego kraju i on się z chirurgii chciał przekształcić na mm, psychiatrę. I tak naprawdę rozmawialiśmy dużo o tym, co się tu dzieje, o tym, jak to wygląda. I on mi tak szczerze mówił też po prostu, kim on był, że on był psychiatrą, teraz się, znaczy był y, chirurgiem, teraz chce być psychiatrą i tak dalej. I on tak do końca nie wie, co to jest, nie? I on tego nie rozumie, on po prostu szuka pewnych tam objawów, tak jak chirurg szuka, nie? Gdzieś tam szuka y, w danym miejscu różnych objawów, żeby do tych objawów dopisać chorobę. I on mówi, że no, ja mu nie pasuję do żadnych innych objawów, do żadnych objawów mu nie pasuje, więc jak nie pasujemy do żadnych objawów, no to wpisujemy chorobę o nazwie schizofrenia albo dwubiegunówka. Te dwie, zdaje się, się wpisuje. Dlaczego? No na te dwie choroby te leki psychotropowe, te neuroleptyki są refundowane, więc takie się przepisuje, nie? Więc on mi wpisze, to on tak nie wie, co mi jest, tak mi powiedział, że nie do końca wie, co mi jest, ale wpisuje schizofrenię, bo tak się wpisuje po prostu, jak nie wiemy, co jest, to wpisujemy schizofrenię. E, Okej, on był bardzo szczery. Potem byłem jeszcze na innym. To jest jedna rzecz, którą tak chciałem wam opowiedzieć po prostu, że nie jestem, wiecie, jakoś... Ci ludzie są po prostu totalnie zamotani, ci psychiatrzy, oni totalnie nie wiedzą, o co chodzi. Czasem jest ktoś taki, jak doktor Klimarczyk na tym YouTubie, on tak mówi, jasno, on wszystko wie, o co chodzi, ale pod spodem jest dokładnie te same wątpliwości, co miał ten chirurg, chyba że totalnie się okłamuje. Ktoś mi tu zadał pytanie na początku tego kanału, jak być dobrym psychiatrą? Ja mówię, przestań się okłamywać. Przestań się okłamywać, że wiesz cokolwiek, przestań się okłamywać, że wiesz cokolwiek na ten temat, bo nic nie wiesz. Jeżeli występujesz w roli autorytetu, tak jak ten doktor Klimarczyk, i mówisz, że to działa tak, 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 a to działa tak, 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 to kłamiesz, bo nie wiesz, jak to działa.
Nie wiesz, jak to działa. Po pierwsze, nie akceptujesz rzeczywistości duchowej, która może mieć wpływ na danego człowieka, a po drugie, nie akceptujesz też rzeczywistości fizycznej, o której mi mówił ten chirurg, ten tutaj z U J-ów Krakowa. Pozdrawiam cię, jeśli mnie słuchasz. On po prostu mówił, no wiecie, ten doktor Klimarczyk, on taki pewny, to mówię doktor Klimarczyku, bo on tak na tym YouTubie tak wyskakuje z każdą chorobą psychiczną pierwszy, nie? Mówię, on tak pewnie mówi, ale prawda jest taka, że pod spodem każdy psychiatra ma totalne wątpliwości. On robi jest jakimś ewangelistą, który swoje powołanie wykorzystał do tego, żeby głosić psychiatrię. Nie wszedł swoje powołanie chrześcijańskie prawdziwe od Boga. Najprawdopodobniej pan doktor Klimarczyk. I I wodzi ludzi, zwodzi za nos, tak? Zwodzi, diagnozuje, zwodzi, diagnozuje. Diagnozy psychiatryczne są czymś takim jak w kościele, nie wiem, rzymskokatolickim sakramenty, tak? Dostałeś sakrament depresja, to masz depresję teraz, nie? Dostałeś sakrament schizofrenia, to masz schizofrenię teraz. Dostałeś sakrament zdrowy, tak? Czyli mm, odpuszczony, tak? Odkupiony, nie odkupiony, jak to się, odpu, od, odpusta kupiłeś, nie? O, dostałeś odpusta, psychiatra ci powiedział, że jesteś zdrowy psychicznie, dostałeś odpust. Też tutaj na tym kanale wpadłem w tą religię przez chwilę, chciałem mieć odpust od psychiatry, nie? E, ale zapomnijcie o tym. Jeden błąd popełniłem, ogromny, bo ja się zastanawiałem, czy ci ludzie są wierzący. Ja jak trafiałem do psychiatryka, czy rozmawiałem z tymi ludźmi, na przykład rozmawiałem z jednym psychiatrą, psychoterapeutą, chodzi o psychoterapię tutaj w Krakowie, pozdrawiam cię serdecznie, jeśli mnie słuchasz. I pierwsza moja podstawowa sprawa, czy ten człowiek jest wierzący. Ja zrozumiałem, że on jest wierzący. Gdzieś czuję po prostu. Tak on akceptuje Chrystusa, jako, że wierzy, że to jest Bóg, tak? I, i to było dla mnie takie, uff, to ja mogę z nim rozmawiać, jestem trochę bezpieczny, troszkę bezpieczny i tak dalej. Mam jakieś takie rozpoznanie czasami, nie, w ludziach. Ja czuję, jestem trochę bezpieczny, ona wierzy, że Bóg istnieje, tak, że Jezus istnieje, nie? Słyszałem, mam tu też takiego kolegę, który też po prostu szedł do psychiatry z pomocą, tak? I pierwsze pytanie, jakie zadał, czy pan jest wierzący? Powiedział, uff, to naprawdę gówno. Przepraszam. Kupa, prawda? Słuchajcie, tu nie chodzi o to, czy ktoś jest wierzący. Demon też jest wierzący. Demon też wierzy, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym. Szatan też wierzy, że Jezus Chrystus był Synem Bożym. Jest Synem Bożym, tak? E, tu chodzi o to, czy ktoś przyjął Jezusa Chrystusa swoim Panem i Zbawicielem i żyje w światłości, czy ktoś przyjął, czy ktoś żyje w ciemności pod panowaniem tyrana i, i żyje, czy i przyjął demona, szatana jako Pana. Znaczy nie przyjął. Urodził się pod panowaniem tyrana i jest pod panowaniem tyrana i demon jest, szatan jest jego panem. Może być albo twoim panem szatan, albo twoim panem może być Jezus. Nie ma innej różnicy. Tutaj na tym nagraniu, co nagrałem wcześniej, jejku, tam to taki Obrazek jest Tomek wyszedł z bagna, nie? Sobie posłuchajcie. No i tam dokładnie mówię, jak jesteś, że jesteś pod panowaniem tyrana albo pod panowaniem tego, nie? I wiecie, w momencie, i jeszcze jedną wam rzecz powiem, znowu tak krążę po tematach, ale dążę do jednego tematu, tak? O tej schizofrenii opornej. Jeszcze jedną rzecz wam powiem. Tutaj na U J też był drugi psychiatra, którego nie pozdrawiam, który się musi totalnie nawrócić z tego, co robi, moim zdaniem, bo wiecie, ten człowiek był tak zadufany w sobie, tak pewny i on nam mówi na wykładach tak, że, że tak pewny, że nic go nie zbije z tropu. On tak, nic mnie nie zbije z tropu, ja wiem wszystko. Ja wiem wszystko. No i w pewnym momencie zadziała się taka sytuacja, ja mówię, no to porozmawiajmy o tym, jak modlitwa działa na pacjentów, nie? On mówi, no dobrze, porozmawiajmy, nie? Ja mu przyniosłem tam książki, przeróżne książki mu przyniosłem o tym, jak modlitwa w ogóle działa. Były to zarówno katolicka książka, chrześcijańska książka, katolicka wyganianie demonów, jakiegoś egzorcysty, chrześcijańska w sensie tych nowo nawróconych, ewangelicznych i tak dalej, zdaje się Hagina, i tam Hagin pisał o tym w jednej książce o Duchu Świętym, zdaje się, pisał, jak się ktoś modlił, jak się jakiś psychiatra w końcu odważył modlić za pacjentów w szpitalu. Ten psychiatra po prostu gdzieś tam wszedł na bok gdzieś z pacjentami, jak był w pojedynkę i tak dalej, zapytał się pacjentów, czy się może za nich modlić i się zaczął modlić za tych pacjentów. To była sytuacja w Stanach Zjednoczonych i ci pacjenci wychodzili ze szpitala. Był przypadek osoby, która totalnie już skazana na całe szpitale, po kilku miesiącach takiej modlitwy od psychiatry, że psychiatra się o nią modlił, ta osoba wyszła z psychiatryka. I tam był taki przypadek opisany. Nie pamiętam, jaka ta książka, to był to jaki, no, jakaś książka o Duchu Świętym. Hagin, taki, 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 taki nauczyciel był kiedyś, nie? Eee, jeszcze inne książki mu dałem, bo stwierdziłem, że skoro może tej nie zaakceptować, może tej nie zaakceptować, to przynajmniej niech te w swoim zawodzie zaakceptuje. E, bo jest ze Stanów kiedyś ściągałem kilka lat temu książki psychoanalityczki N. Ulanow. Nie podobały mi się te książki, ja je przejrzałem i tak dalej. W ogóle ta koncepcja, którą ona tam opisywała, mi się nie podobała, ale to jest psychoanalityczka, która pisała, analizowała modlitwy. Psychoanalizą analizowała działanie modlitw. W ogóle wzięła koncepcję taką, że coś takiego istnieje jak modlitwy w psychoanalizie. Modlitwy oddziaływują na człowieka, nie? Wzięła taką koncepcję i zaczęła to badać po prostu zwyczajnie, nie? I do czegoś tam doszło. No, no tak wniosku, tak mówię, nie, nie przejrzałem tego, mi się tam zajrzałem, jakieś, jakieś takie nudne, tak? Ale jest napisane, że każde kolano się ugnie, więc nawet kolano psychoanalityczne się kiedyś ugnie przed Jezusem, e, więc też się trzeba ugiąć po prostu, nie? E, I teraz i I dlaczego to mówię? Bo ja mu przyniosłem te książki. A on tak przejrzał, tak patrzy przy wszystkich tam, patrzy, o, jedna książka, druga książka, mm, przekłada, przekłada. Tak. Ja to znam. I odłożył na bok, nie? On tak jakby wyrzucił to, bo on to zna. To proszę nieprawda, bo nie zna tego, bo bardzo w to wątpię, że jedną czytał, drugą czytał i trzecią czytał, zwłaszcza że te trzecie to były jakieś unikaty ściągnięte z, przeze mnie ze Stanów Zjednoczonych kiedyś tam lata temu e, i tak dalej. Nie ma ich w ogóle w Polsce. Może jeszcze pierwsze są wydane gdzieś po polsku, ale wątpię, że ich szukał. Ale powiedział po prostu przy wszystkich, że to zna. Czyli co on tak naprawdę zrobił? Przejął autorytet. Czyli wszyscy, co tam byli, bo tam było kilka osób na tej grupie, tak? To byli inni pacjenci i inni terapeuci i terapeutka jedna. I on tak przy wszystkich powiedział, dajmy na to, że ta pudełko to jest ta książka, nie? Ja mówię, czy pan to zna? A on mówi, tak, ja to znam. Czyli oficjalnie skłamał przy wszystkich, tak? I odłożył to na bok. Czyli tak naprawdę oszukał ludzi. Oszukał ludzi. Ale to jest, on jest w tym dobry. Więc jak być dobrym psychoterapeutą, psychiatrą, bo takie pytanie mi tu ktoś zadał na początku tego kanału, więc odpowiadam na to pytanie. Oszukiwać ludzi. Po prostu. Tak jak ten pan. Zacznij oszukiwać ludzi. Zacznij oszukiwać ludzi, że ty wiesz, na czym ta choroba jego polega. Zacznij mu wmawiać, że ty wiesz, na czym choroba jego polega. Zacznij mu y, budować wiarę w działanie leków. Bo to najczęściej się robi. To się robi też w szpitalach. Buduje się wiarę w działanie leków. Słuchajcie, pacjenci są spędzani na pokoiku, gdzie psychiatra mówi, jak działają leki, jak się je powinno zażywać, jak one działają. Nie? I to jest normalne zajęcie w każdym szpitalu psychiatrycznym, obowiązkowe. Czyli co tak naprawdę? Indoktrynacja religijna. Bo co się później okazało? Na koniec ten pan, który mnie skłamał z tymi książkami, wszystkich skłamał, że on zna te rzeczy, ze swoim autorytetem psychiatry, powiedział też coś takiego, takie znamienite zdanie, które właśnie dzisiaj, wczoraj rano do mnie dotarło, jestem myślałem, muszę się z wami to przypomnieć, podzielić, tak podkreślić to zdanie. On powiedział takie znamienite zdanie, że leki psychiatryczne działają tylko wtedy, kiedy pacjent w nie wierzy i terapeuta, psychiatra w nie wierzy. One tylko wtedy działają. Jeżeli pacjent nie wierzy w działanie leku psychiatrycznego, to lek psychiatryczny nie działa. To są znamienite działania. Słuchajcie, to jest magia. To są czary. Nie, to nie jest. To jest ufność w, ufność w leki psychiatryczne. Tak naprawdę po czymś takim zaprasza się do siebie demony, zaprasza się do siebie tego typu sprawy, bo jeżeli działają, to tak naprawdę wychodzi magia. Ja po jednym leku miałem ochotę się zabić, to był lek Solian, tak? Lek Solian, po którym wsiadłem do samochodu i jechałem. Normalnie tam jakoś funkcjonowałem, ledwo, ledwo, ale jakoś funkcjonowałem, stwierdziłem, że pojadę. I słuchajcie, za każdym razem jak jechał samochód z naprzeciwka, ja miałem ochotę wjechać po ten samochód. No powstrzymałem, czy moje ciało powstrzymywało, ale moja dusza mi mówiła, wjedź po ten samochód. No, ciało powstrzymywało to, żeby wjechać po ten samochód, nie?
Ehm, nigdy w życiu nie miałem myśli samobójczych. Nigdy. Tylko po tym lekarstwie je miałem. Nigdy. Mimo że jest to lek opisany, opisywany jako, że po nim nie ma mm, zdolności suicydalnych, nie ma czegoś takiego, bo po takim leku nie ma. Bo nie ma. No to co, miał być pierwszy, żeby był opis, że były? E, więc jak ja to ja powiedziałem psychiatrze, że ja mam takie myśli po tym leku, on powiedział, że to niemożliwe, bo po takim lekarstwie nie ma takich myśli. E, w, nigdy w życiu przed ani po nie miałem takich myśli. Tylko w trakcie zażywania tego lekarstwa mi do mnie coś takiego przyszło. Dzisiaj wiem, że po prostu to lekarstwo coś zaburza w mózgu i otworzyło mnie na mm, głosy demonów, tak? Przez to lekarstwo byłem otwarty na głosy demonów, tak? O czym nie wiedziałem, myślałem, że to jest lekarstwo. Słuchajcie, ja was nie namawiam do odrzucenia leków, tak? Żeby tu nie było, że ja kogokolwiek namawiam i ktokolwiek po tym filmiku odrzuci leki, mi one też w pewnym momencie pomogły. Pomogły mi też lekarstwa psychiatryczne, nie mogę tutaj zaprzeczyć. Zażywałem, lit mi bardzo pomógł, przyznaję się, po licie po prostu dostałem jakąś jasność myślenia, jak mi się coś naprawiło w mózgu zupełnie. No i lit mi bardzo pomógł, tak. No i lit mi <laughs> bardzo pomógł. Inne po prostu przecierpiałem. Być może tobie coś innego gdzieś tam pomaga i tak dalej, ale inne leki przecierpiałem. Inne leki dosłownie przecierpiałem. Może jeszcze haloperidol, wątpię, że mi pomógł, ale pomógł mi jakby w takim momencie, w którym, jakby to powiedzieć, no miałem jakieś takie pozytywne skojarzenie z tym haloperidolem, mimo wszystko. Ale to było z prostego względu, bo za pierwszym razem, jak trafiłem do psychiatryka, nawet nie haloperidol mi pomógł, tylko coś innego. Za pierwszym razem, jak trafiłem do psychiatryka, to byłem w strasznym stanie, byłem po prostu, bałem się wszystkiego, wyrywałem się i tak dalej. I w momencie, żeby usłyszałem, że oni mi chcą dać haloperidol, bo słyszałem to i dali go z igły, wbili, to pamiętam, że to ukucie, jak poczułem to ukucie igły e, z tego haloperidolu, to w tym momencie jakoś tak obudziłem. O, jestem tu, nie? Czyli jakby wróciłem do ciała, nie? I potem mi wstrzyknęli haloperidol i kojarzyłem to dobre uczucie tego ukucia igłą, tak, z haloperidolem, więc dlatego później mi tak trochę ten tu niby pomagał, nie? Ale to też naprawdę była moja jakby tam wiara, ufność w to i tak dalej, więc to też się na tym kojarzyło. Więc słuchajcie, każda schizofrenia jest lekooporna. Eee, każda schizofrenia jest lekooporna, nie ma mniej lub bardziej lekoopornej, bo schizofrenia się nie leczy lekami. Schizof- leki działają na ciało, a to są problemy ducha, duszy i tak dalej. E, problemy ducha i duszy rzeczywiście mogą się w ciele odzwierciedlać i w ciele odbijać jakoś tam, gorzej lub lepiej. Niektórzy tracą przez to rozum, tak, cielesny e, i tak dalej, i tam się dziwnie zachowują, ale to nie są, więc leki pomagają na ciało. Te leki czasem pomagają uspokoić ciało.
Czasem pomagają przyśpi, przyćmić ciało, tak? Ale w tym czasie, kiedy się je zażywa, trzeba się zająć problemami duszy i ducha, żeby z tego wyjść. Można się zająć tylko problemami duszy, ale problemy ducha zostaną. E, nigdy nie znikną. Po prostu. Nimi też się trzeba zająć. E, I tym się tutaj będziemy zajmować mm, z Wojtkiem. W tym momencie dzisiaj zapraszam Was na ostatnie spotkanie. E, tutaj na ostatnie spotkanie w ramach tych spotkań online o dziewiętnastej. Będzie na razie z nimi przerwa, bo Wojtek idzie do pracy, ale mm, to tak naprawdę przerwa, która oznacza początek, tak nowy początek, bo stwierdziliśmy, że wprowadzimy, już mamy, wprowadzimy po prostu nową naukę do tego świata, przynajmniej polskiego. Nauka się będzie nazywała pneumologia, raczej pneumologia. I będzie to nauka oparta o bojaźni Bożej na temat zachowań ludzkich, na temat duszy, ducha, ciała, tak? Ale raczej duszy. Zacznijmy od ducha po prostu i od ducha reszta nauk będzie mogła korzystać z pneumologii. Jak zaakceptujemy pneumologię, w sensie, że istnieje duch, istnieje rzeczywistość duchowa, to o czym tutaj Wojtek mówi na wykładach, to reszta nauk, inne, psychiatria, psychologia, psychoterapia, wszystkie jakieś doradztwa, coachingi i tak dalej, będą mogły korzystać z tego, że pneumologia istnieje, tak? Więc będzie to pewnego rodzaju narzędzie do tego, żeby rozwiązywać te sprawy, te konflikty, które do dzisiaj nie były rozwiązane. Schizofrenia była nieuleczalną chorobą, tak? Dzisiaj już wiem, że jest uleczalna, tylko tego nie mam poustawiane. Potrzebna jest, że tak powiem, inżynierska dokładność, którą ma Wojtek. Tak Bóg to wszystko ułożył, że mnie z Wojtkiem jakoś połączył. I Wojtek ma tą inżynierską dokładność, że on tak potrafi to wszystko tak opisać. Ja to potrafię ze środka opisać, jak to wygląda od środka, tak? A Wojtek tak z inżynierską dokładnością, jak to posklejać, żeby zrobić z tego mechanizmy, z którego inni ludzie będą mogli mm, korzystać. To są rzeczy z Biblii wyjęte, bo Wojtek jest pastorem, jest chrześcijaninem nowonarodzonym, wierzącym i tak dalej. Więc całą tą naukę, jaką stworzymy, wiedzę nową, tak, jest oparta na bojaźni Bożej i stamtąd wyciągnięta. Co no, później ludzie zrobią, to normalne, że to czasem pójdzie w dobrym i złym kierunku i tak dalej, ale wszystko zależy od personalnej postawy, czy ktoś jest nie tylko wierzący, tylko czy ktoś zaakceptował Jezusa za swoim Panem i Zbawicielem. Dlaczego was tu nakłaniam? Jak zaakceptować Jezusa za swoim Panem i Zbawicielem? Słuchajcie, trzeba się poddać, zwyczajnie poddać, tak? Ręce do góry, poddać pod Jego panowanie. Mówisz, Jezu, ja nie chcę więcej żyć w śmierci. Ja chcę żyć w życiu. Ja wierzę, że Ty za mnie umarłeś. Ty poniosłeś karę, która na mnie ciążyła i Ty jesteś drogą, prawdą i życiem. Ja Cię przyjmuję do swojego serca jako swojego króla, swojego Pana.
I swojego Pana nad swoim życiem. I tak się akceptuje Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela. Od tego się zaczyna. Potem jeszcze można ciało zaakceptować, tak? Ciało poddać pod Jezusa w postaci chrztu wodnego, e, przyłączyć się do społeczności chrześcijańskiej, rozwijać się w tym, poznawać Boga, bo wiecie, wcześniej oczywiście mogłeś coś słyszeć od Boga, słyszeć, ale słyszałeś od innych ludzi. Biblia mówi jedno, że Boga poznajemy przez Jezusa Chrystusa i to Jezus Chrystus objawia nam, jaki jest Bóg. Nie ludzie. Jezus Chrystus objawia tobie, jaki jest Bóg. Więc jeżeli powiedziałeś to, co przed chwilą mówiłem, czyli zaakceptowałeś Jezusa Chrystusa swoim Panem, teraz Jezus Chrystus objawia tobie, jaki jest Bóg. I teraz Jezus Chrystus będzie objawiał tobie, jaki jest Bóg. Zapomnij wszystko, co więc wcześniej słyszałeś o Bogu. Zapomnij. Ja wiem po sobie po prostu, że ja musiałem, muszę, jeszcze mam tam gdzieś jakieś różne w pamięci dziwne rzeczy, ale muszę wszystko wcześniej zapomnieć. Bóg jest totalnie inny. To jest zupełnie inny świat. To jest zupełnie po prostu wow. Zupełnie o co chodzi w ogóle? Jak to? Gdzie ja jestem w ogóle? Wiecie, to trzeba sobie troszkę dawkować, dlaczego u mnie tak powoli idzie, no bo ja wychodziłem z totalnego piekła, nie? Ja wychodziłem z totalnego piekła i tak dalej, gdzie w ogóle Boga nie znałem. Urodziłem się w kraju, w którym się Boga nie zna, w którym się o Bogu wszyscy mówią. Reformacja była epizodem. Mój dziadek, miałem dziadka profesora, który, profesora historii, który całe życie studiował reformację. E, opisywał, badał w tym kraju reformację i tak dalej. No i na koniec jego naukowe podsumowanie było, że to był epizod reformacyjny. Nie? My jesteśmy prawidłowi chrześcijanie, a inni to są innowiercy. E, znaczy to nie było jego podsumowanie, tylko tak było po prostu w pismach podsumowane. Tak historia, tak jezuici podsumowali po prostu całą reformację, jaka się zadziała. Nie? I dziadek badał te pisma różne i tak dalej, archiwa i tak dalej. No i w tych archiwach tak po prostu byli nazywani. To są innowiercy, my jesteśmy chrześcijanie, a cała, my, w sensie rzymscy katolicy jesteśmy chrześcijanie, cała reszta są innowiercy. E, więc ja jestem wedle tych papierów i tak dalej innowiercą, więc tak naprawdę nie jestem chrześcijaninem. I to było cały, cały ja żyłem w takiej kulturze, byłem wychowany, nie? Gdzie ja byłem w piekle. Bo wszyscy mówią o Bogu, wszyscy mówią, że znają Boga, tak? Ale Boga nie ma. Boga nie było. Boga nigdy nie było. Boga naprawdę nigdy nie było. Ja pierwszy raz jak spotkałem, pierwszy raz jak poznałem moją żonę obecną, z którą mam nadzieję się może kiedyś jeszcze ułoży, ale jak ją poznałem, to ona była taką, wiecie, mega katoliczką. Chodziła na te wszystkie odnowy w Duchu Świętym, tak zwane, nie? Chodziła tych wszystkich, do Szóstaka chodziła, do tych wszystkich katolickich tam, tutaj do Dominikanów w Krakowie, na wszystkie msze, na wszystkie te, nie wiem, majówki, nie majówki. Od dziecka po prostu chodziła jak w więzieniu.
W to wszystko, tak? Wierzyła w to wszystko. Chodziła jak w więzieniu i ona tak mnie zaczęła ciągać do tego kościoła. I wiecie, ja pierwszy raz popatrzyłem tak na nią w tym kościele, nie? Sobie myślę, no wszyscy ludzie już wyszli. A wiesz, jeśli nie byliśmy małżeństwem, to się poznawaliśmy, nie? Tylko ona od początku mnie ciągała do kościoła, nie? E, wszyscy ludzie już wyszli, a ona tu dalej klęczy. I tak już któryś raz patrzę, nie? Wszyscy wychodzą, a ona dalej klęczy. Czemu my nie wychodzimy? Po co ona klęczy? Nie? Myślałem, że tylko jakiś rytuał się tam odbija, nie? E, a ona dalej klęczy. Przecież już się skończyło to całe, ten cały rytuał się tam skończył, ona dalej klęczy, nie? I tak po kilku razach, tak patrząc na nią, takie błysk w głowie, nie? A może ten Bóg istnieje? No, i tak jestem tutaj. E, <laughs> do zbawienia jeszcze była druga droga, ale w pewnym momencie powiedziałem, a może ten Bóg istnieje, nie? I wiecie, wyjście z tej schizofrenii lekoopornej polega też na tym błysku. A może ten Bóg istnieje? I drugi błysk. A może warto go poznać? Hm, a jak warto go poznać, to jak? Odpowiedź jak brzmi normalnie. Przyjąć Jezusa Chrystusa swoim Panem i Zbawicielem na początek. I teraz się dopiero tego Boga, który istnieje, poznaje. Okej, trzymajcie się. Miłego dnia. A, i zapraszam Was dzisiaj na dziewiętnastą na to spotkanie. Yy, ostatnie na razie, więc przyjdźcie na Zoomie. Link do tego będzie w komentarzu. Okej, trzymajcie się. Hej!